Konsent i świadoma zgoda to jest coś, co jest jedną z najistotniejszych rzeczy w kontekście właśnie doświadczenia przemocy w relacjach.
Znaczy, wydaje mi się, że to, co ważne, by jeszcze powiedzieć, bo oczywiście się z tą zgadzam, to jest to, że świadoma zgoda zakłada umiejętność przewidzenia konsekwencji. Umiejętność przewidzenia tego, co może się stać, że ja jestem w stanie świadomości, w którym ja jestem w stanie wyrazić, czy ja czegoś chcę, czy nie, z całym zapleczem tej sytuacji. Ja zawsze mówię w kontekście przemocy, w kontekście relacji i takiej e, cichej przemocy najczęściej, czy ja chcę uprawiać seks z kimś, kto nie chce go uprawiać ze mną. Jaką potrzebę zaspokoi mi to, że wywrę presję na mojej osobie partnerskiej. E, bo bardzo często możemy się spotkać z tym, że osoby potrzebują pozaspokajać swoje potrzeby pozaseksualne seksem i w ten sposób mogą wywierać presję, a jednocześnie tym bardziej wywoływać jakiś rodzaj oporu czy odrzutu od tych aktywności seksualnej u osób, z którymi chciałyby współżyć. I to jest bardzo ważne w kontekście tego, że w każdym momencie zgoda może być wycofana, w każdym momencie zgoda może być przywrócona.
Mhm.
To chodzi o to, żeby się komunikować i w trakcie, i w kontekście tego, by obserwować naszą osobę.